Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam was w kolejnym horrorku. Dzisiaj zagramy sobie w Sanctified, um, pikselowy horror style, więc zobaczmy, jak on będzie się prezentował. Zalecane oczywiście były słuchawki, więc pewnie będą jumpscary, coś czuję, ale się przekonajmy. Obudź się, nieznajomy. W głowę dostaliśmy ogólnie. Gdzieś jedziemy. Nie ruszę się zbytnio. Zaraz będziemy w hotelu. Nie martw się, twoja żona i dziecko też tam będą. Powinny tam być. Odpocznij. Podrzucę cię. Wiedzą, że przyjedziesz. Okej, jesteśmy. Podrzucił nas faktycznie. O, pod shiftem nie ma biegania, dziwo wam powiem. W ogóle nie ma. U, ale bryka. Chyba nie można wejść, co? Nie. A, blokowisko piękne. Czy w sumie to hotel chyba miał być? Znaczy w sumie nie wiem, czy w którym się otwiera, ale... O! No pewnie, już krew jest. Pick up kitty. No, miesiączka tylko. Jestem. Ty, tam krew tylko jest, nie? Jak coś. Znaczy to ketchup jest, sorry. Głupi ja, jaka krew? W grach nie ma krwi. Siódmy pokój, tak? Siódemka to miała być. Co to jest? Siema. Nie tak głośno. Jesteś sam? No. Good. Za dużo twarzy, za dużo twarzy tutaj. Moje imię to Ethan. Ściany. Słyszę drapanie always, zawsze. Hotel jest stary. Starszy niż kamień. Nie lubię okien. <laughs> Więc mój pokój nie ma żadnych. Miłego, miłej nocy. No luz. Okej. Coś tu się niedobrego dzieje w tym hotelu.
Wyżej? Na si- w siódmym pokoju czy na siódmym piętrze mieszkamy? Chyba dobra, tutaj. A, bo my tym jesteśmy księdzem. Chyba nie, nie jesteśmy księdzem. Co to? Ty, czekaj. Ja stąd przecież przychodziłem. Pokój mi się zmienił. Oczywiście, że mi się pokój zmienił. Ja pierniczę. Siema. Kim jesteś? On jest na golasa w ogóle, ten chłop, teraz zauważyłem. Zajmuję się tym hotelem. Pieku, jestem opiekunem. He grabbed me in the bathroom in the lobby. A, to jest on, co miał klucze. Zabrali mi wszystko. Moje ciuchy, moje klucze, moje pieniądze. Kazali mi robić rzeczy, wstrętne rzeczy. Ale uciekłem. Musisz się stąd wydostać. Ale ja myślę, że zostanę tutaj jeszcze. Hehe, goła dupa. Dobra, za dużo czytania, nie chce mi się. Znaczy wam zostawię, ale ja tak szybko przejrzę tylko. Nie chcę mi się tego wszystkiego tłumaczyć. Ogólnie jak takie dużo jest tekstu do przeczytania, to mi się też nie chce tego, tego czytać. Widziałem Sarę, but she wasn't even... Ona t- t- była też Sara w ogóle i ona też nie miała. Też jej zabrali wszystkie ubrania. Czy chło... Jakiś killer pewnie jest i, i kradnie ciuchy ludziom. Ok, ok. Kolejny. Kurwa, jumpscare jakiś pewnie. A ja mam ciuchy? Nie widzę. O. Golas.
The note reads: His son guide us. Jego syn poprowadzi nas. Bezpieczną ście- kroczymy bezpieczną ścieżką. O, jego syn jest, nie przeczytałem, jego syn jest naszym przewodnikiem. Sekta. No bo po tych, widać po tych satanistycznych symbolach. Tam się coś świeci? Aha, dobra, to jest ta lampa. Ten chłop dalej tu stoi, dobra, luz. No i idziemy sobie holem w środku nocy. Co się może stać? Ja już się zgubiłem ogólnie w tym hotelu, ale... O, kolejny jest. Witam w naszym skromnym hotelu. A to nie jest ten ksiądz? Chyba. Swojej rodziny. Nie ma wyjścia z tego hotelu. Brakuje mi trzech stron z mojego pamiętnika. Przynieś mi je? To cię wypuszczę pewnie. To ci pokażę wyjście. Co to ja w Slendera gram? Muszę kartki zbierać? To jedną mamy już. To jedną już mamy. Exit! Byku. Żyjesz? Oni skoczą na mnie w końcu, nie? Coś tak wyczuwam. Okej, mamy trzecią notkę. I oni się uaktywnią zaraz, nie? Zgubiłeś się w nocy? Oni ich wzięli, wiesz o tym. Zabiją ich. Nie masz nic. Drzwi, wyjść, from there you can get away. Tam to możesz się wydostać. Go, escape, ucieknij nocy. Wiecie, jaki jest problem? Ja nie mam pojęcia, gdzie był ten chłop, gdzie te notki chciał. Bo ja się już dawno zgubiłem w tym hotelu.
Chyba tu. W którymś z pokoi był. Ta, to będzie tu. Mam to wszystko, jak chciałeś. Wróciłeś. Jesteś w, w, wart coś. Nasz ojciec jest mądry i wy, wybacza. Możesz opuścić to miejsce. Udaj się do... No okej. Znajdziesz... Go and find you, idź i znajdź swoją rodzinę. Dobra, spadam stąd! Będę się modlił za nich. Opuść, idź teraz. Ścieżka jest jasna. O, okej. Przytli się, no wiadomo, o co chodzi. No nie, koniec. To nie jest exit, nie? Albo może to jest wybór tylko. Kolejna notka. Pamiętajcie, że my uderzyliśmy się w głowę. Uderzyliśmy się w głowę i my możemy mieć jakieś po prostu jakieś e, wizje, nie? Może nam może tam się zdawać, że coś faktycznie się dzieje. Ci ludzie są w ogóle obdarci z ciuchów i tak dalej. Ciul wie. Standardowa niedziela Boża. Ludzie nadzy, ukrzyżowani. Spoko. Nic nie dzieje złego. Krew. Ci powaleni i pobłogosławieni. Jesteśmy pośrodku. <laughs> Okej. Now you and ty i twoja rodzina zostali wybrani. Nasza ofiara, brakuje kilka rzeczy single the piece please. Okej, musimy rzeczy pozbierać. Łeb mamy. Jakieś dwie rzeczy jeszcze zebrać.
Okej. Idzie kolejna część. Nie skoczysz na mnie, nie? Ja tylko głowę chcę. Musimy jeszcze jedną część zebrać. No i po drugiej stronie będzie. Szkoda, że biegać nie można. A, można biegać. A może nie można biegać. Z krwi sobie malują w ogóle krzyże. No dwie części tylko trzeba było, nie? Dwie głowy. To jedna była, no właśnie. I cyk. Raz, dwa. Mogę pogadać z tobą? Nie. Dobra, to idziemy. Boss fight. Siema. Oni wszyscy bez ciuchów są, nie? W końcu ojciec przybył. My jesteśmy tym ojcem pewnie, nie? I to nasza sekta. Twoja żona i syn zapłaciły trybut. Okej. Nasz syn i nasza żona. A my jesteśmy tym ojcem, nie? Palam się teraz w świętym ogniu. A nie, to nie jesteśmy jednak tym ojcem. Father, ojciec chce z nami porozmawiać. I ja pierniczę. Pływaj w jego fale. Okej. To jest ojciec. O, święci będziemy. Twoim ciałem. Tym bramą. Co tu się... Co? Zeżre nas?
Ukrzyżują nas, nie? Aha. No, ukrzyżowani jesteśmy. Ja pierdyle. Czemu żeś ziomku nie uciekał w ogóle? Palimy się. Moi drodzy przyjaciele. A, mój drogi przyjaciel znalazł rodzinę. Ból minie. Teraz śpi. Śpi i obudź się jako nowy człowiek, można powiedzieć. Będziesz kro kroczył tą, tym pośród tego świata wiecznie. Śpi. Koniec. It is absolutely necessary for the peace and safety of mankind that some of, that some of Earth's dark, dead corners and unplumbed depth be let alone. Lest sleeping abnormalities wake to resurgent life and live. Amazing. Dobra, już nie będę wam czytał, bo mój angielski tak jest tragiczny. A Ending one. Jest więcej zakończeń. A ten ziomek, co tam mówił wcześniej, pamiętacie? On nam mówił, że jest inne wyjście jeszcze chyba, nie? Ending one. Czy można było pewnie jeszcze inaczej uciec? Kurde, zrobiłbym drugie zakończenie ciekawości, może jest lepsze niż to po prostu. Drugie podejście, jesteśmy u tego gościa. Pamiętajcie, on mówił nam, że jest jeszcze wyjście jakieś. Spróbujmy może teraz po... nie dawać tych notatek temu chłopowi, temu komuś, a, a spróbujemy inne wyjście zrobić. Może przeżyjemy w ten sposób. There's a way out, salvation, out in the black back lot. Drzwi i ścieżka. Tam to możesz się wydostać. Go, escape, ucieknij nocy. No, trzeba to zrobić. To jest inne wyjście jeszcze. Okej. Tylko jak tam dotrzeć do tego wyjścia innego?
Tak jakby to tutaj, tutaj miało być, nie? Tak mi się wydaje akurat. No bo jak pójdziemy tym exitem, no to nas zabiją po prostu, nie? Zginiemy. Ukrzyżują nas i jakiś potwór po prostu będzie miał ucztę. I ja mu nie oddam tych notatek. Po prostu wyjdziemy exitem, ale mu nie oddam ich. A mogę wrócić? Nie mogę. No bo jak tu pójdziemy prosto, no to idziemy na tego potwora. Tu nic nie ma, nie widzę, że coś było. Tu jest mur. Albo martwy jestem. Ale nie mam pojęcia, jak ten striggerować drugie zakończenie. <gasps> Tu jest coś jeszcze, patrzcie. <gasps> Pa, jest! Przejście. Jest przejście. O kuźwa, to chyba będzie gorsze zakończenie nawet. Ja mu nie oddawałem tych notek, pamiętajcie. Stron. Coś tu wyskoczy zaraz, nie? Oni tu też są. Nie! To jest pewnie to samo miejsce, nie? Czekaj, ja z nim nie gadam nawet. Nie gadam z nim nawet. Easy! Uciekliśmy! Drugie zakończenie, proszę was. Łatwo, nie gadałem z nim, bo bałem się, że on mnie złapie czy coś. Brawo! Drugie zakończenie. Czy jest trzecie? Pewnie jest. Pewnie jak pogadamy z nim, to jest trzecie, ale ja już sobie odpuszczę. Uciekliśmy, easy. Łatwo było. Moi mili, to był Sanctified. Dużo się nie działo w tym horrorku. On po prostu był bardziej przygodówką niż horrorkiem. Byliśmy w jakimś hotelu, który jest po prostu sektą, a jakiś dziwny potwór wielki po prostu pożera tych, tych tak naprawdę mieszkańców tego hotelu, jakby ich duszę może wysysa. Oni go traktują jako ojca, jako Boga, stworzyciela, czy, czy ich ciul tam, jak i kogo. Zrobiliśmy dwa zakończenia. Pierwsze, czyli zginęliśmy, drugie uciekliśmy autem, e, więc wydaje mi się, że spoko.
Nie wiem, co myślę o tym horrorku. Bardzo przeciętny, nic się zbytnio nie działo. Nawet nie było jumpscarów, już nawet ten jumpscare mógłby być. A, a nawet tego nie było, więc dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście i widzimy się, słyszymy w kolejnych horrorkach. Trzymajcie się, hej!